Witam i zapraszam na zapowiedź nowej serii, nowego turnieju na kanale. Tym razem będą to retroskoki. Zawody będą się rozgrywać na 15 skoczniach z trzech edycji po 5, czyli mamy pierwsze 5, czyli Anglia, Holandia, Kazachstan, Irlandia, Białoruś to z edycji dwójki, później z trójki Belgia, Serbia, Łotwa, Estonia, Japonia i z czwórki Ironwood, Kandersteg, Kraliki, Ramsau i Planica. Przed Państwem prezentuje się lista zawodników, którzy wystąpią, wybrani na podstawie sezonów tutaj od 2000 do 2005. Na starcie zobaczymy trzech Austriaków: Florian Liegl, Andreas Widhölzl oraz Martin Höllwarth, trzech Norwegów: Sigurd Pettersen, Björn Einar Romøren i Roald Joksley, jednego Japończyka Noriakiego Kasai, także dwóch Niemców, Martina Schmidta oraz Svena Hannawalda i Adama Małysza. Dziękuję za obejrzenie tej zapowiedzi i zapraszam na nową serię, która już lada chwila wystartuje. Do usłyszenia.